Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Grzegorz Damięcki wyszedł z cienia rodziny. Choć Grzegorz Damięcki jest uzdolniony bardziej od swoich kuzynów Matyldy i Mateusza, to nigdy nie chciał szturmem podbija show biznesu. Dziś to w banie on ma swoje 5 minut. Na co dzień to łagodny i oddany rodzinie M-czyzna. W pracy wychodzi z niego jednak prawdziwa bestia. Przez lata Grzegorz Damięcki unika telewizji jak ognia, a błyszczenie na salonach odda swojemu stryjecznemu rodzeństwu Mateuszowi i Matyldzie. Nareszcie jednak przestał ukrywa swój talent. Po roli tajemniczego agenta SB-B specjalnych w serialu Wataha do Grzegorza zaczby wzdycha te boomy fanek, a kolejne oferty pracy posypały się jak z rękawa. Niebawem da się pozna jako czarujcy oszust w filmie Podatek od Miboci i G główny bohater sensacyjnego serialu Nielegalni. O Damięckim zaczbo się jednak robi G boni po tym, jak w 2015 roku pierwszy raz przyjmie propozycję zagrania do roli w serialu. Po 25 latach kariery teatralnej Grzegorz wcielił się w postać nieuczciwego biznesmena w Belfrze. A do tej pory odmawia twórcom seriali, wykrcajce się brakiem czasu. Prawda bywa jednak taka, kreska Ewolap nie rzuca się w oczy. Mnie popularno nie jest do niczego potrzebna, mówi.
Gdy cała zbawna rodzina Grzegorza Bebyszczaba w telewizji, jego aktorski kunszt mo kreska na bybo podziwia na teatralnej scenie. Gwiazd telewizji i najzbawniejszym Damickimi tak by pił kreska Mateusz. A Grzekowi pozowanie na ciankach by bo nie w smak? Nadal czuje się z tym nieswojo, zdradza gwiazdom osoba z otoczenia aktora. Ale U kreska D B kreska E nie wymiga się od zbawy. Mateusz troch si U kreska przejadł, a Grzesiek pomimo kreska E starszy to, wie kreska a krew i z pewnoci narobi jeszcze w telewizji du kreska o szumu. Wszyscy U kreska maj pewno, kreska E to on jest najbardziej utalentowany w rodzinie Damickich, dodaje nasz informator.